Cześć, witajcie, z tej strony Zdzichu. Dzisiaj witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z turystyki rowerowej. Dzisiaj witam Was przed jedną z największych barokowo-neobarokowych świątyń, jakie no, pojawią się, e, pojawiły się po prostu w katalogu mojego kanału e, w historii. Jest to naprawdę ogromna świątynia, kościół dosyć młody, ponieważ to, co dzisiaj widzicie, czyli typowo neobarokowa bryła pochodząca z początku dwudziestego wieku, albowiem kościół został e, zbudowany pod koniec roku tysiąc dziewięćset piętnastego. Budowa trwała około, około półtora roku, a architektem tego przedsięwzięcia był Józef Seyfried, Seyfried e, z Krawarza. E, Krawarz? Tak, chyba Krawarz, jeśli się nie mylę. Tak, Krawarz. Widzicie, bo ja zawsze mam dylemat z Krawarzem, a z Kromierzem. Kromierz jest dosyć dużą miejscowością leżącą koło Ołomuńca, a Krawarz leży, to jest Kraware, w, oczywiście w języku czeskim. Jest to miejscowość dosyć duża, bodajże jeszcze większa niż Krzanowice, w których się dzisiaj znajdujemy. E, miejscowość właśnie, e, miejscowość leżąca zaraz koło czeskiej Opawy, czyli dosyć dużego, pięćdziesięcioparotysięcznego miasta. E, tak jak mówiłem, kościół Kościół, jak widzicie, ogromny, przede wszystkim na uwagę zasługuje wysoka na pięćdziesiąt sześć metrów. Szczerze mówiąc, w ogóle bym na to nie, w ogóle bym tak, naprawdę dla mnie nie wygląda ona na tak dużą wysokość, ale ku mojemu zdziwieniu na dwóch źródłach tak właśnie jest napisane, że ma ona aż pięćdziesiąt sześć metrów. Przede wszystkim w najbardziej wiarygodnym, takim powiedziałbym, może nie plakacie, ale takim typowo, typowo informacyjnym, powiedziałbym, obrazie w kościele, w którym właśnie są wypisane najważniejsze, najważniejsze daty oraz najważniejsze wzmianki o świątyni. Zrobiłem również zdjęcie tego, tego, powiedziałbym, nazwijmy to plakatu. Mam nadzieję, że, że również dołączę go do wnętrza, ponieważ kościół jest otwarty. Wnętrze również przed chwilą dla Was nagrałem, ponieważ ja już e, powiedziałbym, e, no nauka nie idzie w las, jestem już nauczony, że zawsze najpierw nagrywam wnętrze, później zewnątrz, ponieważ e, na zewnątrz świątynię mogę nagrać kiedy chcę, a kiedyś miałem przypadek, że po prostu wnętrze zostało mi zamknięte w czasie <laughs> nagrywania świątyni, więc już uczymy, uczę się na błędach, e, znam to z Autiopsji, więc nagrywam po prostu wnętrze zaraz, kiedy przyjadę pod otą, pod świątynię, którą chcę ową, którą chcę na moim kanale uwiecznić. Dobrze, na uwagę zasługują też tutaj takie kopułki. Mi takie kopułeczki to kojarzą mi się przede wszystkim z świątyniami. Wideo zostało przerwane, ponieważ zadzwoniła do mnie moja mama. Już do Was wracam. Na uwagę przede wszystkim zasługuje ogromna bryła tej oto świątyni, która naprawdę robi wrażenie. Jest on taki, powiedziałbym, wręcz napakowany, ale bardzo, naprawdę bardzo się zdziwiłem, jeśli, kiedy usłyszałem, że kościół został zbudowany zaledwie sto kilka lat temu, dokładnie sto sześć lat temu. Więc no, naprawdę jest to dla mnie naprawdę bardzo ciekawe. E, ogólnie okolice tutaj Krzanowic, powiedziałbym Pietraszyna, Tworkowa, Kietrza, czyli taki, powiedziałbym, cypelek polski, sięgający od przejścia granicznego z Pietraszyn, Pietraszyn-Studzice po przejście graniczne w Chałupkach. Tutaj przede wszystkim e, w kościołach królują świątynie e, neogotyckie w swoim oczywiście stylu zbudowania, czyli świątynie typowo ceglane. A ten oto kolos, jak widzicie, jest typowo świątynią barokową, która różni się tym, że, e, że oczywiście cegła jest jak jest, ale, e, ale cegła jest otynkowana. Tak to się prezentuje. Jak na uwagę przede wszystkim też zasługuje ogromne prezbiterium, które teraz widzicie. Przepraszam Was za hałas, no ale oczywiście, e, <laughs> oczywiście społeczeństwo jest i będzie. No i oczywiście tutaj jeden z, nie wiem, czy pracowników, czy z wynajętych koleżków kosi trawę. Bardzo dobrze, ktoś to musi robić oczywiście. Tak to się wszystko prezentuje. No prezbiterium ogromne, niczym w klasztorze w Głubczycach, powiedziałbym nawet i większe. Naprawdę, kościół ogromny. Na uwagę przede wszystkim w świątyni zasługuje przepiękna neobarokowa polichromia, stworzona przez monachijskiego profesora Hansa Martina oraz jego współpracowników. Coś naprawdę wybitnego. Ale to już zobaczycie teraz, ponieważ zapraszam Was do wnętrza świątyni, które uwieczniłem już wcześniej.
No i mam nadzieję, że wnętrze zostało przez Was, mm, <laughs> przez Was obejrzane. E, naprawdę według mnie prezentuje się rewelacyjnie. E, teraz widzimy kościół od strony, powiedziałbym, mm, tak patrząc od frontu świątyni, to od strony e, zachodniej. E, no tutaj najbardziej widać bogactwo, bogactwo bryły kościoła. Naprawdę prezentuje się ona również fenomenalnie. Szczerze mówiąc, wnętrze jest przepiękne, ale mi się naprawdę bardzo, bardzo podoba jego bryła. czterdzieści osiem metrów długości, pięćdziesiąt sześć metrów wysokości. To jest naprawdę ogromny, wi-, wy-, ogromny i bardzo dobry wynik jak na taką miejscowość. Jest to notabene miasto, ale mieszkańców sporo tutaj nie mieszka, ponieważ mieszkańców jest około dwa tysiące dwieście według statystyki na Wiki-, na Wikipedii. E, miejscowość Krzanowice dostała prawa miejskie w roku tysiąc sześćset, około roku tysiąc sześćset dwudziestego piątego. No i mm, ogólnie powstała tutaj też parafia, która wcześniej, e, jak oczywiście okoliczne, większość tutaj okolicy, wraz nawet z moimi rodzinnymi Głubczycami, należała do diecezji ołomunieckiej. Tak to się oczywiście już zmieniło. Dzisiaj to wszystko należy do diecezji opolskiej, ale bodajże Krzanowice mogą należeć do diecezji gliwickiej, jeśli się nie mylę. Jeśli się mylę, to poprawcie mi oczywiście w komentarzach. Ale chyba to jest nadal jeszcze opolska, ponieważ Racibórz chyba jeszcze należy do diecezji opolskiej, z tego, mi co, z tego co e, kojarzę. E, co jeszcze chciałem powiedzieć? Kościół już by został nagrany przeze mnie, e, <laughs> przeze mnie już, powiedziałbym, ponad rok temu, ponieważ w czerwcu ubiegłego roku wybraliśmy się na wycieczkę rowerową do Sudic, w których, w których, w której miejscowości znajduje się przepiękny neogotycki kościół, jeszcze większy od tego. Co ciekawe, Sudice malutka, pięćset sześćset mieszkańców, wioseczka e, tuż przy czeskiej, czesko-polskiej granicy, a znajduje się tam kolos neogotycki, również zaprojektowany przez architekta z Krawarza. Naprawdę w Krawarzu wybitni architekci wzbogacali otoczenie owej miejscowości. Przede wszystkim w Krawarzu też jest przepiękny kościół parafialny, którego również miałem przyjemność zobaczyć. Nie wspominając już o samym zamku, który oczywiście również pałacu, który również robi ogromne wrażenie. Dzisiaj miejscowość Krzanowice jest, no, e, przede wszystkim nawet jak wjeżdżamy do miasta, miasteczka, mamy na, e, że jest, no, na tabliczce nawet niemiecką, od, e, niemiecką nazwę Kreuzwitz bodajże, czyli mamy tutaj do czynienia z dosyć dużą, e, z dosyć dużą mm, mniejszością pochodzenia niemieckiego. No jak wiadomo, to wszystko, te wszystkie tereny kiedyś przed wojną były w posiadaniu, e, posiadaniu państwa niemieckiego. Czego tutaj sobie chodzimy takimi uliczkami? A ponieważ chcę Wam <laughs> zaprezentować fasadę świątyni, którą spod, e, spod, centralnie pod wieży nie da się prawie że w ogóle ująć. Naprawdę prezentuje się to rewelacyjnie. Chodźmy jeszcze troszeczkę dalej. Naprawdę. No, świątynia, chociaż była remontowana bodajże w latach osiemdziesiątych, w latach dziewięćdziesiątych, niestety coraz bardziej zasługuje na generalny remont renowacji. Oczywiście ta renowacja jeszcze się nie kruszy, oczywiście jeszcze się nie wali, no ale niestety jest ona trochę blada. Myślę, że chociaż jakikolwiek kolor inny niż, e, niż e, bodajże to jest może nie popielaty, taki no typowo szary kolor. Myślę, że o wiele bardziej, o wiele ładniej urozmaiciłby, e, urozmaicił wygląd główny tej świątyni. No i tutaj właśnie dochodzimy do głównego miejsca, którym, które chciałem Wam zaprezentować. O, malinki. <laughs> Ty psie, <laughs> żeś mnie nastraszył, hej. No i tak to się prezentuje. Tak się prezentuje całość fasady świątyni pod wezwaniem świętego Wacława w Krzanowicach. A widzicie, jeszcze jeden wątek, który chciałem Wam, e, który chciałem poruszyć na tym odcinku. E, świątynia pod wezwaniem świętego Wacława. Święty Wacław mm, jest patronem typowo czeskim, więc no wiadomo, że świątynia była już, e, raczej parafia, czy chociażby dawna świątynia, czy to drewniana, czy to gotycka, była ufundowana przez Czechów. No Czesi zazwyczaj nadawali kościołom wezwanie pod wezwa- wezwanie świętego Wacława, chociażby nawet diecezja w Ołomuńcu, katedra ołomuniecka ma również wezwanie, jest pod wezwaniem świętego Wacława. Chociaż najważniejszy kościół, główny, główna katedra praska już pod wezwaniem świętego Wacława nie jest, ponieważ jest pod wezwaniem również świętego na W rozpoczynającego się Wita. Dobrze, tak to się wszystko prezentuje. Ja jeszcze ostatnim ujęciem na fasadę oraz główną wieżę, która ma notabene pięćdziesiąt sześć metrów, nadal nie mogę w to uwierzyć. Ech, no, <laughs> może kiedyś będzie jakaś kiedyś jakaś powstanie aplikacja z telefonu, która łatwo będzie mogła ocenić wysokość budynku, to wtedy jeszcze raz to obliczymy. Chociaż takim aplikacjom nie ma też co wierzyć. Póki co nawet nie istnieją. Dobra, dobrze, kończymy to, a ja was zap-, a ja się teraz z wami pożegnam i zaproszę do kolejnego odcinka, który na kanale pojawi się już niebawem. Troszeczkę przegadany, ale naprawdę myślę, było warto. Cześć! Trzymajcie się.